Cześć kochani, witam Was w dzisiejszym odcinku na tym kanale, a jest to 50 faktów o mnie. Mam nadzieję, że się nie zanudzicie tutaj ze mną. Idziemy od takich prostych faktów po trochę bardziej pokręcone, także zostańcie ze mną tutaj i zapraszam do oglądania. Nazywam się Natalia Klewicz, ale miałam mieć na imię Natasza i nadal czuję wielki ból do mojej mamy i taty, że jednak nie zdecydowali się na Nataszę. Na drugie imię mam Asia, a na trzecie, uwaga, Faustyna. To po mojej patronce. Urodziłam się 28 listopada 2000 roku i aktualnie mam 19 lat. Mój znak zodiaku to strzelec. Mam trójkę rodzeństwa, mam starszą siostrę Dominikę, młodszą siostrę, która jest zresztą moją przybraną siostrą Paulinkę oraz najmłodszego braciszka Stasia. Moja mama ma na imię Asia, a mój tata Krzysiu. Urodziłam się w Gdańsku, a jak miałam 9 lat, wyprowadziliśmy się z rodziną na Kaszuby. Słuchajcie, jestem leworęczna. Mam bardzo dobrą pamięć do ludzi i do wszystkich w ogóle wspomnień z dzieciństwa i nieraz jest tak, że spotykam kogoś i ta osoba mnie nie kojarzy, a ja ją znam pomimo, że nie wiem, nie widzieliśmy się 15 lat. I mam tak naprawdę w wielu sytuacjach. Zmieniałam szkołę 4 razy w moim życiu i byłam w 4 liceach. Jedną maturę, czyli maturę z polskiego, pisałam w czerwcu. Ale to nie dlatego, że była to poprawka, <laughs> tylko po prostu mieliśmy alarm bombowy. Długa historia. Jak byłam mała, miałam chyba około 10 lat, to zaczęłam występować na deskach teatru w takim stowarzyszeniu teatralnym i to było takie moje pierwsze zderzenie z taką sceną teatralną i z aktorstwem. Moją ulubioną zabawą w dzieciństwie były lalki Barbie. Naprawdę to jest dla mnie całe moje dzieciństwo. Moim największym marzeniem jest zostanie aktorką. Nigdy nie byłam w związku. <laughs> Takie łzy. Nigdy nie byłam w związku, nigdy nie miałam chłopaka i mogę wam powiedzieć, że niestety, to jest w sumie ciekawy fakt, zawsze u mnie jest tak, że jak ja się w kimś zakochuję, to ta osoba nie, a jak ktoś we mnie, to ja nie. Także tak wygląda całe moje życie. Byłam wegetarianką przez 2 lata. Jestem wielką fanką seriali i uwielbiam je oglądać i powinnam to ograniczyć, bo robię to za często. Nienawidzę horrorów i nikt mnie nie zmusi do obejrzenia horroru nigdy. Mam taki ukryty talent i to jest gra w Need for Speed. Słuchajcie, ja jestem naprawdę dobra w graniu w gry, w których trzeba się ścigać i zawsze wygrywałam z wszystkimi chłopcami. I to było dosyć przykre. Jestem osobą, która uwielbia chodzić na mecze piłki nożnej, ale nienawidzę ich oglądać. Tak mnie denerwuje, jak ktoś ogląda mecze piłki nożnej. Straszne to jest. W całym moim życiu nigdy nic nie złamałam. Kiedyś prawie miałam zagrożenie z WF-u. Jedyny sport, w którym jestem dobra, to piłka ręczna. Tak samo jak kocham seriale, to kocham też kino i to chyba nawet bardziej i gdybym mogła, to bym chodziła codziennie do kina na wszystko. W gimnazjum byłam bardzo dobrą uczennicą i miałam najwyższą średnią 5,9 i miałam stypendium.
Taki <laughs> kujonek. Jestem wierząca i chodzę do kościoła i wiara w ogóle jest bardzo ważnym elementem w moim życiu. Jeździłam konno i byłam najgorsza w całej stadninie. Mam wspaniałą przyjaciółkę, którą znam od 19 lat, jest to Ala i pewnie nieraz ją widzieliście u mnie na Instastory. To każdy chyba wie, bo myślę, że powtarzałam to 100 razy. Boję się wszystkiego i nie będę już tego wymieniać. Większość z Was wie czego. Bardzo dużo choruję i tak teraz jest lepiej, ale słuchajcie, jak chodziłam do szkoły, to mój rekord życiowy to było 186 nieobecności w jednym semestrze i to był hardcore. Najgorsza rzecz w szkole dla mnie to dyktanda. W sensie już ich teraz nie mam, ale jak byłam mała, to dyktanda były tragedią i dostawałam za każdym razem jedynkę. Kiedy byłam mała, bardzo często mdlałam, jak byłam w jakimś tłumie i w pewnym momencie już nie mogłam chodzić na przedstawienia teatralne w przedszkolu lub w zerówce, bo po prostu omdlewałam w tych tłumach. Kolejny fakt z dzieciństwa, totalna prawda, byłam uzależniona od picia mleka, jak byłam mała. Piłam go tak dużo, że kiedyś zwymiotowałam na buta jakiejś pani w kościele i to było bardzo, bardzo słabe i od tego czasu już nie piłam tyle mleka. Nienawidzę jeść żadnych takich organów ze zwierząt. Flaki, wątróbka, jakieś takie rzeczy. Fuj! Chodziłam na zajęcia robienia na drutach. Byłam harcerką przez wiele, wiele lat i jeszcze byłam zuchem. Kocham robić aranżacje wnętrz i moim chyba jednym z największych marzeń to to, żeby wreszcie mieć kiedyś swoje mieszkanie i móc je urządzić tak, jak je sobie wyobrażam. Uwielbiam mieć wszystko zaplanowane i wszystko, na co wpadnę, co muszę mieć do zrobienia, to mam od razu napisane w notatniku w telefonie, więc mój notatnik to jest w ogóle cały kalendarz mojego życia. Zawsze najpierw mleko, potem płatki. I to jest dobre!
Nie!
Inaczej nie róbcie, <laughs> Gefi. Dużo łatwiej jest mi mieć kontakt z dorosłymi ludźmi niż z ludźmi w moim wieku i faktycznie nieraz się trochę stresuję w rozmowach z ludźmi, z moimi rówieśnikami. Uwielbiam grać w gry planszowe i z moimi rodzicami nieraz robiliśmy wieczory gier planszowych i to było takie fajne. Na TikToku oglądam jedynie filmy ze zwierzętami i cały mój TikTok, ta strona główna, to są zwierzęta. Uwielbiam Warszawę i chciałabym tam zamieszkać kiedyś na stałe. Nienawidzę rajstop. Nienawidzę i dlatego między innymi nie chodzę zimą w spódniczkach, bo po prostu rajstopy nie. Mam bardzo duży problem z odpisywaniem ludziom. Dużo bardziej wolę kontakt na żywo i potrafię faktycznie czasem nie odpisywać przez kilka godzin albo nawet kilka dni. Dużo lepsza jestem w takim bezpośrednim kontakcie niż w pisaniu. Jakoś tego po prostu zbytnio nie lubię. Podsumowując, jestem optymistką i bardzo lubię moje życie i po prostu dużo się uśmiecham. I dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że Wam się te fakty podobały i może niektóre już znaliście, a jeżeli nie, to fajnie, że się teraz o mnie więcej rzeczy dowiedzieliście i zapraszam Was do obejrzenia kolejnych odcinków na naszym kanale.
Zapraszamy do subskrybowania tego kanału, polubienia filmu i zobaczenia najnowszego odcinka na kanale.
Włóż różowe okulary.